Witam Państwa, Joanna Pluta, Dom Maklerski TMS Brokers. Dzisiejsza sesja przebiega pod znakiem dynamicznego spadku w notowaniach pary euro-USD. Kurs euro-dolara zniżkuje dziś rano zdecydowanie pod poziom 1,36. Po godzinie 11 notowania pary euro-USD znajdowały się w okolicach 1,3560. Do zniżki tej przyczyniają się dziś nie tylko niepewność odnośnie planu pomocy dla Grecji, ale przede wszystkim słabsze od oczekiwań dane dotyczące dynamiki PKB w czwartym kwartale minionego roku, jakie dziś rano napłynęły z Niemiec, a w następnej kolejności z Eurolandu. W dalszej części dnia poznamy odczyt dynamiki sprzedaży detalicznej ze Stanów Zjednoczonych, a także odczyt indeksu nastrojów amerykańskich konsumentów. Indeks ten opracowywany jest przez Uniwersytet Michigan. Złoty rozpoczął dzisiejszą sesję bardzo stabilnie. Notowania euro-PLN lekko zniżkowały w okolice poziomu 4 zł za euro, jednak w dalszej części sesji słabsze od oczekiwań dane z Eurolandu oraz zniżka notowań pary euro-USD przyczyniły się do lekkiego wzrostu kursu euro-PLN. Należy jednak pamiętać, iż złoty pozostaje w ostatnim czasie bardzo odporny na zawirowania rynkowe. Dziś z Polski poznamy dane dotyczące salda na rachunku obrotów bieżących, a także odczyt dynamiki podaży pieniądza w kraju. Nie powinny mieć one jednak większego znaczenia dla krajowej waluty, która znajduje się głównie pod wpływem nastrojów na globalnym rynku. Dziękuję za uwagę.